Pan to wyłączy.
Nie wyłączę, to proszę policję wzywać. Piątek Romuald dla YouTube'a. Przed chwilą złożyłem dwa pisma P sześćset siedemdziesiąt dziewięć oraz P sześćset dziewięćdziesiąt jeden zaadresowane oskarżony bandyta zdrajca R P Donald Tusk i to ma na celu, aby zrobiono proces publiczny, albowiem sprawa ostro się zasadza. Jestem w kancelarii podawczej Urzędu Rady Ministrów i proszę, filmuję ściany i, i nie, dobrze, dobrze, i nie ma nigdzie, a przepraszam bardzo, a z jakiej racji? A z jakiej racji? Proszę policję wezwać. Nie, proszę pana, proszę policję wezwać.
Albo pan to wyłączy, albo zaraz pana położę na ziemi.
Nie wyłączę, ja filmuję, że nikt...
Ale to nie jest obiekt do filmowania, proszę pana.
A jest...
Niech se pan wyjdzie na ulicę.
Przed, przed chwilą, proszę pana, byłem w Trybunale Konstytucyjnym i filmowałem.
Niech se pan wyjdzie na ulicę.
Nie wyjdę, ja tylko filmuję ściany. A co pan?
Ale pan mnie filmuje, a ja sobie nie życzę.
A, a ja panu nie filmuję, ja tylko filmuję ściany, że...
Ale te ściany też ich nie wolno filmować.
A to proszę mi podstawę prawną dać.
To jest, proszę pana, obiekt chroniony.
No to co? Ale nie, a nie ma nigdzie tablic informacyjnych z... Ale...
Nie mówcie pan do kamery, bo panu zaraz ją zniszczy.
Czemu pan zniszczy? A może się pan przedstawić? No proszę. Może się pan przedstawić?
Jestem funkcjonariuszem B O R-u.
Dobrze, dobrze, to proszę wtedy policję wezwać. Proszę wezwać policję.
Dzwoń, dzwoń po niebieskich.
No, widzi pan, ja, ja tylko tu filmuję, żeby pan wiedział.
Proszę.
Filmuję, że nigdzie nie ma tablicy informacyjnej o artykule dwieście pięćdziesiąt trzy K P A. No jestem...
Ale to jest, proszę pana, posterunek, a nie ulica.
Co? Nie, proszę pana, nie, nie, bo to jest naturalne prawo.
Niech pan se wyjdzie na ulicę.
Wie pan czemu? To ja panu zaraz wytłumaczę. Jak ja składam pismo tutaj do premiera i nie dostaję żadnej odpowiedzi, co to znaczy? Że ja mam prawo iść do...
Panie Romualdzie, mogę przeszkodzić na chwilkę?
Tak.
Bardzo proszę, niech pan kręci podłogę, nie wolno kręcić.
Tak. Nie, nie, ja właśnie panu mówiłem, chcę sfilmować ściany, że nie ma nigdzie tablicy informacyjnej o artykule dwieście pięćdziesiąt trzy K P A. I temu panu tłumaczę, że ja...
Dobrze, ale bardzo proszę, panie Romualdzie, dobrze, na spokojnie, tylko bardzo proszę, odtąd, przez okno tutaj, dobrze?
Tak. Nie, no ale, wi- ale wiadomo, że nie ma, prawda?
Tej strony nie wolno kręcić, ze względu na to, że nie jesteśmy funkcjonariuszami.
Tak. Się... Dobrze, dobrze, dobrze. Wszystko pana rozumiem.
Dziękuję i to jest wszystko, proszę bardzo.
No, widzi pan, tylko jest tu Departament Skarg i nie ma nic, nic innego. I, i wytłumaczę panom zaraz, o co się rozchodzi. Ja składam wiele tu pism, nawet zniesławiających i nie mam na to żadnej odpowiedzi, żadnej reakcji, prawda? No.
Dobrze, niech pan kręci tylko tak jak kręciłem, dobrze, tu tą stronę.
Nie, do, dobrze, no nie, no dziękuję. Dziękuję, nie ma nic tutaj więcej, nie ma nigdzie tablicy informacyjnej o artykule dwieście pięćdziesiąt trzy K P A i nic więcej mi się nie rozchodzi. I dziękuję bardzo. I teraz przyjdę z drugiej strony i tam od wejścia. W tej chwili dałem dowód osobisty strażnikowi B O R, tak, prawda?
Funkcjonariuszowi biura ochrony.
Funkcjonariuszowi B O R, tak, o co się rozchodzi. Chcę wejść do środka. Tu, gdzie wchodzą pracownicy do Kancelarii Urzędu Rady Ministrów. Tu ma również prawo wejść każdy obywatel i złożyć skargę. I przykładowo jest artykuł dwieście dwadzieścia dziewięć K P A, który mówi, że skargi na ministrów przyjmuje Prezes Urzędu, prezes Rady Ministrów, czyli w tej chwili oczywiście Tusk. I ja tutaj półtora roku temu próbowałem sfilmować, tak samo mi uniemożliwiono. I w tej chwili funkcjonariusz B O R mi też odmawia wejścia. Czyli po prostu jest premier Donald Tusk. Tak co ja mówię, to co filmuję i żeby to było właśnie proste, że to jest bandyta, który narusza prawo, nie dopuszcza na skarg na ministrów, tym samym pozwala się na samodzierżawie prawa. I przykładowo, bardzo wiele pism ja tu ślę do bandyty Tuska, żadnej odpowiedzi. No więc niech mi zrobią w końcu proces, bo tak nie może być, bo to jest tak w tej chwili tak zwane samodzierżawie prawa. I premier jest zobowiązany na podstawie artykułu dwieście dwadzieścia dziewięć K P A przyjmować skargi na ministrów, a, a to jest związane z artykułem dwieście pięćdziesiąt trzy K P A, który mówi, że raz na tydzień szef każdej instytucji jest zobowiązany przyjmować. No i w tej chwili mnie Borowiec spisuje z dowody, no i to oczywiście ten filmik pójdzie w internet. No i więcej chyba już nie potrzeba co mówić. Czyli może już pan może potwierdzić, że pan mnie nie wpuści, prawda?
Proszę pana, wszystkie pisma, typu jak skargi, może pan złożyć od strony Szucha biuro podania.
Tak. To ja, to ja, to niech mnie pan zrozumie, że ja tam wszystko składam.
Mhm.
Od paru lat, prawda? Nie mam na to żadnej odpowiedzi. I po to jest osobiste przyjmowanie, żebym ja mógł się na przykład premiera spytać.
Mhm.
Panie premierze, czy mi pan nie, nie odpowiada, kiedy ja oskarżam bandytę Gowina, ministra, który odebrał, to tu pani była ze mną, prawda? Odebrał minister trzy pliki dowodu poplecznictwa pracowników Ministerstwa Sprawiedliwości i żadnej odpowiedzi nie mam. Złoży...
Trzyma pan.
Nie ma. Złożyłem oskarżenie w prokuraturze rejonowej na Kruczej i oczywiście w tej chwili mam odmownie, no ale wiadomo, że będę wnosił subsydiarny akt oskarżenia i następnie to pójdzie, gdy nie nadadzą biegu, będzie szła tak zwana skarga konstytucyjna. Czyli dziękuję panu, czyli pan mnie nie wpuszcza, prawda? Pan to potwierdza.
E, ja pana mogę odesłać od strony Szucha, tam jest biuro.
No do środka. Nie, to ja tam byłem, właśnie tam sfilmowałem filmik i przyszłem tutaj, prawda?
Natomiast nie ma problemu, z zewnątrz może pan.
Do, dobrze, no to dziękuję. Czyli, że jest odmowa. No i, to, no i w tej chwili więcej nie potrzebujemy mówić. Dziękujemy. Piątek Romuald dla YouTube'a. Jestem w tej chwili w biurze przepustek Kancelarii Sejmu i ja mam taki problem, że od paru lat próbowałem się dostać do pana Kalisza, próbowałem się dostać róż-, do różnych ministrów, próbowałem się dostać do prezesa Sądu Najwyższego i nigdzie nie mogę się dostać. A czemu? Albowiem nigdzie nie jest przestrzegany artykuł dwieście pięćdziesiąt trzy K P A. I przykładowo, jeśli ja chcę dostać się do pana Kalisza, to dopiero dostanę przepustkę, tak mnie to poinformowali, pan potwierdzi, prawda, że dopiero jak pan Kalisz wyśle do mnie list, to wtedy dopiero dostanę tu u was przepustkę.
Nic mi na ten temat nie wiadomo, żeby miał pan zgodę na nagrywanie tutaj jakiegoś materiału.
A, a to proszę wtedy wezwać policję.
E, a poza tym są inne zasady wejścia do budynku.
No, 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 no nie, wie pan, o co się rozchodzi. Jeśli ja składam skargę do biura skarg, przykładowo yy, Ministerstwa Sprawiedliwości, prawda? I jeśli mi odpowiadają niezgodnie z prawem, prawda? To ja mam prawo złożyć skargę na tego pracownika, ale u ministra. Tymczasem,
Jeżeli chce pan jakiś dokument złożyć do kancelarii e, Sejmu, e, Biuro Podawcze Kancelarii Sejmu znajduje się
proszę pana, tak, to, to ja wiem, ja bardzo, ja bardzo dobrze wiem, gdzie jest to biuro, gdzie się przy, przy, przyjmuje ten, tylko mi się rozchodzi tu o przepustkę. Natomiast jaki jest problem? Jeśli ja przez parę lat nosiłem pisma żadnej odpowiedzi i w końcu wie pan, co ja napisałem? Że albo dostanę odpowiedź, albo z tablicą bandyta Kalisz, to stanę pod Sejmem. I wie pan, co zrobili? Odesłali mi wszystkie pisma.
Ale my, mu- ja panu powiedziałem, że panu podam y, dane, żeby pan się skontaktował.
Tak?
I pan Kalisz nie musi pana y, osobiście.
Ale po co? A nie, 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 proszę pana, obowiązuje go artykuł dwieście pięćdziesiąt trzy K P A. I mimo, że to jest instytucja, ja tak samo, do, proszę pana, ja tylko mogę powiedzieć, że ja mam wniesiony akt oskarżenia przeciwko bandycie Kaliszowi, przeciwko bandycie Komorowskiemu, bo ja to nagrywam, bo to pójdzie w internet. I czemu? Również minister Gowin, minister Kwiatkowski, ja nie mam żadnej odpowiedzi. No bo wszelkie odpowiedzi nie są, znaczy nie odpowiedzi, tylko moje pisma nie są dostarczane kierownikom naczelnej instytucji w Polsce. I to jest ten cały problem, że to jest wtedy tak zwane samodzierżawie prawa. Co z tego, że ja mam dowody, kiedy ci pracownicy nie dają tych pism kierownikom, albowiem oni się...
e, proszę pana, te pytania nie do nas.
Nie, nie, no ale ja panu tłumaczę, o co się rozchodzi. I dlatego mówię, ja tu przyszedłem, żeby sfilmować, bo ja tu półtora roku temu filmowałem i jest filmik o tym, że nie ma nigdzie tablicy informacyjnej artykułu dwieście pięćdziesiąt trzy.
Przez.
I gdybym ja mógł iść, to bym poszedł. Proszę, tu są moje dowody. Sędziowie nieuprawnieni z mocy prawa i nikt mi na to nie odpowiada, tylko wszyscy rżną głupa. Czy pan może jeszcze powiedzieć, że to faktycznie nie ma nigdzie tablicy informacyjnej o artykule dwieście pięćdziesiąt trzy K P A? Proszę pana, może pan powiedzieć? Nie ma, prawda? No nie ma, ja to półtora roku temu też filmowałem i nie ma. I w tym jest właśnie cały problem. No i to pójdzie w internet, bo po prostu, jak to się mówi, żeby zmusić do procesu. No jeśli ja Tuska nazywam szują, kanalią, mało tego, ja na pismach to piszę.
Proszę pana, znieważa pan.
Tak, ja, nie, nie, proszę pana, to jest zniesławienie. To jest zniesławienie. Jest na to artykuł dwieście trzynaście kodeksu karnego. Nie ma zniesławienia, jeśli to służy ochronie słusznie pojętego interesu publicznego. Ja zniesławiam na przykład premiera Tuska, że jest bandytą, szują, kanaliem i tak dalej. I na to nie ma żadnej reakcji, albowiem jego...
Nie, ja tylko przyszedłem, żeby sfilmować, że nie ma, nie ma nigdzie artykułu dwieście pięćdziesiąt trzy K P A. I to, co w tej chwili ja powiedziałem, że zniesławiam, pójdzie w internet i o to się rozchodzi, żeby mi...
Pan ma jakąś sprawę tutaj.
Nie, nie, nie mam, bo, bo, bo wiadomo, że ja nie dostanę przepustki, żebym doszedł do pana Kalisza. Nie dostanę, bo, bo najpierw pan Kalisz musi wam tu udzielić, żeby mi wydać. Dobrze, no i dziękuję bardzo. Moja wypowiedź, oczywiście z filmikami innymi, pójdzie w internet. Czy, czy może dać jeszcze dowód osobisty? Bo ja mogę dać.
Proszę się za, zapoznać z zarządzeniem.
Mogę... Nie, nie, ale mogę dać dowód. Dać dowód? Nie, no, nie, to, no to dziękuję bardzo. No i to pójdzie w internet, tak jak, tak jak było powiedziane. Dziękuję panom.